Witamy w walentynkowym odcinku S E O News, programu dla osób zakochanych w SERPach. Zaczniemy żartem Johna Millera, bo to musi być żart. Ekspert Google po raz kolejny zapewnił na Twitterze, że linki w obrębie całej domeny nie wliczają się do żadnego rankingu domeny, a mają jedynie wpływ na linkowaną podstronę. Nazwijcie mnie foliarzem, ale ja tam mu nie wierzę.
To fake.
Google od dawna uparcie trzyma się takiej wersji, ale wiadomo, są trzy prawdy. Święto prawda, tys prawda i Google. Zostańmy jeszcze przy Johnie Millerze. Pewien webdesigner zapytał go, czy rzeczywiście należy usuwać przyciski Call to Action z przestrzeni above the fold. Jedna z agencji S E O twierdziła bowiem, że dokumentacja Google odradza umieszczenie ich na górze strony. Co na to John? Fake news!
To fake.
Google nie mówi nic o przyciskach Call to Action, choć zdaniem Johna umieszczenie przycisku częściowo na foldzie może mącić w kodzie H T M L. Barry Schwartz z Roundtable zasugerował z kolei, że niektóre duże call to action mogą być postrzegane jako reklamy przez stary algorytm związany z układem strony. Cofnijmy się trochę w czasie. Między pierwszym a trzecim lutego G S C znowu nie pokazywało danych. Znowu, bo podobna sytuacja miała już miejsce w zeszłym miesiącu.
Shame.
A w dwa tysiące dwudziestym pierwszym w sierpniu i w listopadzie.
Shame.
Bardzo możliwe, że zauważyliście spore anomalie w danych z tego okresu. Nie ma jednak powodów do paniki. Google poinformowało, że problem leży wyłącznie po stronie błędnej analityki, a dane nie odzwierciedlają rzeczywistych zmian w widoczności serwisu. Google testuje Buying Guides. To nowa funkcja mobilnych wyników wyszukiwania, która prezentuje użytkownikom różne opcje rozwijanego menu, dzięki czemu mogą dowiedzieć się więcej o produkcie, którego szukają. Na górze przewodnika zakupowego, tuż pod tytułem wyników wyszukiwania, wyświetlany jest przedział cenowy. Menu rozwijane w przewodniku zakupowym obejmuje kilka cech, które mogą pomóc kupującym w zawężeniu wyboru. Stuknięcie rozwijanego menu powoduje wyświetlenie użytkownikowi treści redakcyjnej. Może niebawem kupowanie prezentów na walentynki będzie łatwiejsze? I to już wszystkie newsy na dziś. Zamiast lajka możecie dać serduszko. Ja tymczasem wracam do seowania. Trzymajcie się. Cześć!